15 lat temu Polska wstąpiła do Unii Europejskiej, dzięki czemu nastąpił dynamiczny rozwój również województwa śląskiego. Z tego względu na Wydziale Radia i Telewizji Uniwersytetu Śląskiego odbyło się spotkanie na temat przyszłości gospodarczej gmin i miast, którego gospodarzem było Stowarzyszenie Biznes Nauka Samorząd ProSilesia oraz Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia. Przedstawione zostały ważne zagadnienia, takie jak unijne propozycje dotyczące polityki spójności oraz priorytety inwestycyjne dla Polski w nadchodzącej dekadzie. Gościem specjalnym tego wydarzenia był Krzysztof Wójcik, przedstawiciel Dyrekcji Generalnej do Spraw Polityki Regionalnej i Miejskiej Komisji Europejskiej.
Dzisiaj odbywa się tutaj forum samorządowe poświęcone sytuacji gmin w Unii Europejskiej. Także bardzo ważny temat, ponieważ samorząd to jest taka sprawa, która nas wszystkich dotyczy, bardzo bliska. W naszym regionie szczególnie ważna, dlatego że mamy metropolię i tutaj to jest stosunkowo nowy twór, albo też bardzo istotny dla mieszkańców. No i posłuchamy, co dzieje się w tej sprawie w Unii Europejskiej.
Polska należy do najszybciej rozwijających się krajów w Europie. W dużej mierze zawdzięczamy to wsparciu unijnych funduszy. Na jaką pomoc możemy liczyć w najbliższej przyszłości?
W latach 21-27 Polska otrzyma przynajmniej 70 miliardów euro na rozwój. Ten rozwój będzie głównie przeznaczony na wzrost innowacyjności, na współpracę międzysektorową między firmami, uniwersytetami, ale także na niskoemisyjną Europę, czyli na te wszystkie nowe rozwiązania, które pomagają nam lepiej, zdrowiej żyć. To jest ogromne wyzwanie przed całą Europą, również przed Polską. Ponad 30% w tej nowej kopercie finansowej na Śląsku będzie przeznaczone na współpracę uczelni wyższych i sfery biznesowej. Także tutaj spore, wielkie, pozytywne wyzwanie przed wszystkimi uczelniami.
W połowie 2017 roku w naszym regionie utworzona została metropolia, działająca na rzecz wspólnego rozwoju śląskich i zagłębiowskich miast.
W ramach metropolii myślimy o zrównoważonym rozwoju. Oczywiście chcemy wspierać te gminy, które mają trochę słabszą pozycję tą startową, mają pewne problemy. Mówimy o realizacji pomysłu związanego z tak zwanym Funduszem Solidarności. Jest to fundusz, który służy na wyrównywaniu szans i na próbie podniesienia jakości usług publicznych świadczonych przez te gminy swoim mieszkańcom. Chcielibyśmy, żeby mieszkańcy całej aglomeracji, niezależnie od tego, czy akurat mieszkają w Katowicach, czy w innych miastach, mogli dostać tą usługę publiczną na tym samym lub bardzo podobnym poziomie.
Polska należy do Unii Europejskiej od 2004 roku. W tym czasie w naszym kraju zmieniło się bardzo wiele.
Te 15 lat pozwoliło, przy pomocy funduszy unijnych również, pozwoliło pchnąć Polskę w zupełnie nieznanym nam wcześniej kierunku. Ten wzrost liczony w PKB to jest ponad 20%, to jest bez precedensu absolutnie. Jeżeli spojrzymy na bezrobocie, to jest spadek z 20%, czyli z ogromnego problemu na rynku polskim, Do prawie 4%. To jest właściwie w tej chwili nie ma bezrobocia w Polsce. Ten skok jest niesamowicie, niesamowicie skuteczny. Prawie 61% inwestycji, wszystkich publicznych inwestycji w Polsce zostało zrealizowanych dzięki funduszom. Polska dokonała monstrualnego skoku i będzie się nadal rozwijała przy pomocy funduszy. Polska nadal pozostanie największym beneficjentem środków unijnych w Europie i naprawdę ten rozwój wygląda bardzo pozytywnie, bardzo entuzjastycznie. Patrzymy naprzód.